Witam Was serdecznie w drugim odcinku serii, w której przedstawiam historię uniwersum Diablo. Od powstania niebios i piekła, przez wojnę ludzkości o przeżycie, po wydarzenia z trzeciej części gry. W poprzednim odcinku przyjrzeliśmy się ucieczce aniołów i demonów od odwiecznej wojny i jak ich sojusz doprowadził do powstania sanktuarium i nefalemów. Jeśli jeszcze nie obejrzeliście poprzedniego odcinka, serdecznie do tego zapraszam. A dziś dowiemy się o odkrytej potędze nefalemów i o tym, jak anioły i demony w strachu przed tym rozważały unicestwienie własnych dzieci. To zaczynamy. Naszą historię zakończyliśmy w momencie, gdy uciekinierzy, idąc śladami Inariusa i Lilith, spłodzili zupełnie nowe życie – Nefalemów. Ni to anioł, ni to demon, coś, czego wszechświat jeszcze nie widział. Połączenie obu wraz ze wszystkimi cechami. Pierwsze pokolenie Nefalemów nazwano starożytnymi, a znamy kilka ich imion. Najsławniejszym starożytnym jest Bulkatos. Osiadł u podnóży góry Arreat, założył plemię barbarzyńców i poprzysiągł chronić kamienia świata ukrytego wewnątrz góry. Bratem Bulkatosa był Wasili, który udąwszy się do lasów Skolsglen, dokonał zjednoczenia z duchami natury. Wasili i jego ludzie zostali pierwszymi druidami. Znaną nefalemką była Esu, która poznała magiczne siły żywiołów ognia, lodu i błyskawic. Była potężną czarodziejką krainy zwanej Kedżystan. Kolejnym starożytnym, nie mniej istotnym jest Ratma, a właściwie Linarian. I właśnie on był bezpośrednim dzieckiem Inariusa i Lilith. Po tym, gdy Linarian uzmysłowił sobie, iż niebiosa i piekło prędzej czy później zagrożą ludzkości, tajemniczy smok Tragul, opiekun sanktuarium, nawiązał z nim kontakt. Wziął go pod swoje skrzydła i nauczał o balansie, równowadze między porządkiem a chaosem. Nefalem przyjął imię Ratma i studiował naturę życia oraz śmierci. Ostatecznie został patronem ruchu nekromantów. Jednak anioły i demony dostrzegły potęgę Nefalemów. Okazało się, że ich potomkowie byli znacznie potężniejsi od rodziców. To właśnie dlatego wcześniejsze światy tworzone za pomocą kamienia świata same umierały. Brakowało w nich przeciwstawnego elementu. Anioły i demony były wybrakowane. Dopiero połączenie obu sił, dobra i zła, porządku i chaosu, skutkowało prawdziwą siłą. Uciekinierzy odwiecznego konfliktu byli wystraszeni potęgą swoich dzieci. Nefalemowie zagrażali ich egzystencji. Niebiosa oraz piekło mogły poznać prawdę. Dotychczas ani Rada Angiris, ani władcy piekieł nie zdawali sobie sprawy z obecności sanktuarium. Renegaci obawiali się, iż potęga ludzi doprowadzi do odkrycia ich azylu, Nefalemowie zostaną uznani za najwyższe bluźnierstwo, a sami będą zniszczeni. Anioły i demony nie mogły nawiązać porozumienia. Część uważała, że ludzkość powinna być zgładzona, część uważała, że ludzkość powinna być oszczędzona. Inarius był tym wielce zaniepokojony i poprosił o czas, by mógł w samotności przemyśleć, jak powinni postąpić.
Jednak pod nieobecnością Inariusa Lilith wpadła w szał. Jako matka Nefalemów nie mogła pogodzić się z wizją zgładzenia jej dzieci, zwłaszcza iż jej tajny plan zakładał wykorzystanie ich do zakończenia odwiecznego konfliktu. W morderczej furii weszła w postać demona złożonego z kolców, ostrzy zębów i szponów. Bezlitośnie wymordowała wszystkich uciekinierów, nic jej nie mogło powstrzymać w obronie swoich dzieci. Każdego anioła i demona uznała za potencjalnego mordercę. Gdy Inarius powrócił z samotnej medytacji, zastał istną rzeź. Przerażony stratą swoich towarzyszy oraz tym, co zrobiła jego ukochana, nie mógł jednak zabić Lilith. Zamiast tego wygnał ją z sanktuarium do nicości. Inarius sam pozostał z Nefalemami. Postanowił przestroić kamień świata tak, by każde kolejne pokolenie Nefalemów przychodziło na świat coraz słabsze, aż ostatecznie starożytna moc kompletnie zaniknie. Anioł następnie udał się w cień, choć uważano, iż nieustannie kroczył wśród śmiertelników, przybierając ich formę. I tak minęło tysiące lat. Dawna potęga Nefalemów kompletnie zaniknęła. Ówcześni ludzie niczym nie przypominali starożytnych, choć możliwe, że utracona moc wciąż jest ukryta wewnątrz nich. Ludzie przestali być długowieczni i wraz z czasem opowieści o stworzeniu sanktuarium uznawano za legendę, a następnie mity. Ludzkość rozproszyła się po świecie i budowała cywilizację w najodleglejszych zakątkach i nie zdawała sobie sprawy z istnienia aniołów i demonów. Powstało wiele szkół magii, nauki czy religii. Każda cywilizacja na swój sposób dążyła do poznania natury świata, wytłumaczenia, jak powstał, jak działa i jakie są jego tajemnice. Wytworzyły się dwa główne nurty: mistycyzm oraz wiara. W mistycyzmie w naukowy sposób tłumaczono działające siły i uważano, iż człowiek jest władcą swojego losu. Za to wiara stawiała naturę świata ponad nasze zrozumienie. Istnieją siły, których nie pojmiemy i one decydują za nasz los. Te dwie filozofie nieustannie ze sobą rywalizowały w trakcie istnienia sanktuarium i raz jedna, raz druga dominowała. W pewnym momencie mistycyzm był wiodącym nurtem. To właśnie wtedy rozkwitły różne szkoły magii. Najwięcej powstało w krainie Kedżystanu, a wkrótce szkoły przeistoczyły się w klany magów. Specjalizacją jednego z największych klanów była magia zaklinania i transmutacji. Drugi klan opanował magię iluzji, zaś trzeci klan Wizjerei badał magię przywoływania. Między klanami panował relatywny pokój, jednak chęć poznawania świata i przekraczania granic ostatecznie doprowadziła do naszej zguby.
Magowie z klanu Vizjerei wierzyli w istnienie duchów przemierzających pomiędzy sanktuarium a światem niematerialnym. Choć jeszcze im to się nie powiodło, uważali, iż można dokonać kontaktu z duchami, a celem było przywołanie ich. Badali praktyki druidów i nekromantów, którym udała się komunikacja z siłami natury, lecz mimo swej mądrości i poświęcenia magowie z Vizjerei zdołali jedynie usłyszeć szepty bytów, których poszukiwali. Jednym z czarowników Vizjerei był Jare Harasz, początkujący młodzieniec, który wykazywał nieszczególne zdolności magiczne. Jednak Jare Harasz przeżył tragedię. Jego rodzina została zabita w wyniku zwaśni między klanami. W całej swojej złości i gniewie rozpoczął komunikację z duchami i jako pierwszemu mu się udało. Niestety jego mroczne emocje sprawiły, że nawiązał kontakt ze światem związanym właśnie z tymi emocjami. I istotą, którą przywołał do swojego świata, był przepełniony nienawiścią i złem demon z płonących piekieł. To nie było coś, czego oczekiwali magowie z Vizjerei. Nieświadomi byli z prawdziwej natury przywołanej istoty, ale wiedzieli, iż jest czymś więcej niż poszukiwane przez nich duchy. Vizjerei uwięzili demona i ukryli prawdę przed pozostałymi klanami. Okłamali resztę, że przywołana istota to jedynie zmarły przywrócony do naszego świata, a w tajemnicy sprowadzali coraz więcej demonów. Wkrótce klan Vizjerei, przepełniony pychą, doszedł do wniosku, iż nauczą demony kontroli i wykorzystają je jako broń, by zdominować pozostałe klany i przejąć władzę na świecie. Niestety przywołane demony powracały tam, skąd przybyły. Opowiedziały najwyższym złym o nieznanej krainie i dziwnych istotach. I tak po raz pierwszy w historii płonące piekła dowiedziały się o istnieniu sanktuarium. Diablo, Baal i Mefisto dostrzegli w śmiertelnikach ukrytą moc Nefalemów. Zdawali sobie sprawę z tego, czym jesteśmy. Wiedzieli, że mogą skorumpować nasze serca i stworzyć z nas wierną armię, która pod sztandarami płonących piekieł przechyli szale zwycięstwa w odwiecznym konflikcie. To też Mroczna Trójca postanowiła w tajemnicy wpłynąć na nasz los. Ale to już opowieść na kolejny odcinek. Dlatego jeśli spodobała Wam się druga część, zapraszam do subskrybowania, by zostać informowanym o kolejnych odcinkach. A jeśli wśród Was są tacy, którzy szczególnie doceniają powstanie tej serii, byłbym wdzięczny za skorzystanie z opcji podziękowania. Dziękuję za oglądanie.